Witajcie na naszym kanale Cyber Luke. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co dotyczy nas wszystkich: bezpieczeństwie sieci domowej. Oto najczęstsze błędy, jakie popełniamy przy zabezpieczeniu domowego Wi-Fi i nasze wskazówki, jak sobie z nimi poradzić. Pierwszy błąd: brak zmiany domyślnego hasła do routera. Wielu użytkowników nie zmienia hasła do routera po zakupie, co sprawia, że ich sieć jest łatwiejszym celem ataku. Zalecamy zmianę hasła na silne, unikalne i trudne do odgadnięcia, aby ograniczyć ryzyko nieautoryzowanego dostępu. Drugi błąd: brak regularnych aktualizacji oprogramowania routera. Tak jak komputer, router również wymaga aktualizacji. Producent często dostarcza nowe wersje firmware'u, które mogą naprawiać wykryte luki bezpieczeństwa. Pamiętaj, by regularnie sprawdzać dostępność aktualizacji na stronie producenta i instalować je. Trzeci błąd: używanie słabych haseł do sieci Wi-Fi. Popularne hasła takie jak 12, 34, 56, 78, czyli hasło 123 nie zabezpieczą nas przed potencjalnymi zagrożeniami. Hasło powinno mieć co najmniej 12 znaków, składać się z liter, cyfr oraz znaków specjalnych. Im bardziej unikalne hasło, tym lepiej. Czwarty błąd: brak wyłączonego dostępu zdalnego do routera. Często routery umożliwiają zdalny dostęp do panelu administracyjnego. Jeśli nie jest to dla nas konieczne, warto go wyłączyć, ograniczamy tym samym możliwość ataku z zewnątrz. Piąty błąd: brak ustawienia oddzielnej sieci dla urządzeń IoT. Urządzenia inteligentnego domu, takie jak kamery, smartwatch czy inteligentne żarówki, są bardziej narażone na ataki. Warto stworzyć dla nich osobną sieć, aby główna sieć Wi-Fi pozostała bezpieczna. Podsumowując, bezpieczeństwo sieci domowej zaczyna się od podstaw. Wystarczy kilka prostych zmian, takich jak silne hasło, aktualizację oprogramowania czy odpowiednie ustawienia routera, by znacząco zwiększyć poziom ochrony. Pamiętajcie, bezpieczeństwo domowej sieci leży w Waszych rękach. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie nasz kanał Cyber Luke oraz zapraszamy na stronę www.cyberluke.pl.